Witajcie kochani, nazywam się Agnieszka Arabska
Cześć, jestem Artur Kwiatkowski.
i razem poprowadzimy dla Was kreatywne zajęcia w ramach majówki z Akademią Ducha. Moja część dotyczyć będzie e, zajęć plastycznych. E, ponieważ jestem artystą, e, pokażę Wam, mm, jak konstruować symbole e, takie jak na przykład kwiat życia bądź inne symbole świętej geometrii. Będziecie mogli narysować piękne, piękne rysunki i może nawet zamienić je w dokumenty rytualne. Przygotujcie papier, najlepiej jeśli to byłby piękny papier czerpany, bądź jakiś papier, który byłby stosowny do stworzenia takiego właśnie dokumentu. Bardzo ważny jest cyrkiel, linijka, ołówek, gumka i jakieś fantastyczne kolory, którymi wypełnicie swój e, rysunek. Natomiast później przejdziemy do części e, muzycznej.
Tak. Powiem co nieco o podstawach muzyki, głównie o rytmie. I fajnie jakbyście mieli, no, każdy jakiś instrument ma, jeżeli nie, to może zrobić sobie jakąś grzechotkę w domu. Są, jest wiele możliwości, ale ogólnie przede wszystkim podstawowe bębny, na przykład dżemba, wystarczą i po wspólnych, powiedzmy, zajęciach rytmicznych zagramy razem wszyscy koncert.
Zapraszamy Was serdecznie już piątego maja od godziny czternastej do szesnastej. Także mam nadzieję, że będziecie z nami i do zobaczenia!
Zapraszamy.